Yo, w kolejnej serii na kanale Fortnite! Jest chyba teraz sezon trzeci, chapter 3 albo chapter 3, rozdział 2, to znaczy sezon 2, chapter 3. Dobra, nieważne, gramy w to, ludzie. Już mi się ładuje gra i wskakujemy, nie? Gdzie lądujemy? Gdzie lądujemy? Yo, dobra, wylądowaliśmy na Tilted Towers chyba? Nie wiem. Nie znam tej lokacji. Dawno nie grałem w Fortnite, trochę się pozmieniało. O kurwa, co to za dzieci? O! Dzieci z Fortnite mnie atakują! Usunęli budowanie, słyszałem ostatnio Fortnite, dlatego nie mogę się budować. No trudno. Może jakieś pieniążki trzeba zbierać? Dziwny ten nowy tryb Fortnite. Gincie! No i w tej nowym chapterze Fortnite nie pokazuje, ile się ma killi też. To też zmienili. Muszę przeładować. A i w tej nowej wersji Fortnite też nieskończoność ammo chyba jest. Wejdziemy do Białego Domu, tam jest prezydent Barack Obama, to znaczy Joe Biden. Uratuję cię, prezydencie! O, fajne krzesło. Nie ma tu żadnych skrzynek z bronią? Kurde, czemu tyle rzeczy pozmieniali w tym Fortnite? Nie grałem z 2 lata i tyle się zmieniło. O, nie wiem. Są tu jeszcze jakieś dzieci do pokonania? Wiecie co, ja chyba... Ja nie wiem. Nie wiem, co powiedzieć już. O nie, nie mogę się ruszać! Klawisze mi nie działają!